Znajdujemy się w Miejskim Domu Kultury w Turku. Jak Państwo widzicie, znajdujemy się na sali widowiskowo-koncertowej, można to powiedzieć. No i ta sala, jak i część pozostałych pomieszczeń, no, wymaga gruntownego remontu, ale dzięki funduszom z Urzędu Marszałkowskiego udało nam się odremontować toalety męską, damską, korytarz, co uważam, że bardzo pozytywnie wpływa. Bardzo dużo głosów słyszałem z miasta od mieszkańców, że bardzo ładnie te łazienki wyglądają, że w końcu są zrobione, że tak powiem, na dwudziesty pierwszy wiek, tak?
Musisz teraz zająć się tym dołem, żeby nie zostawała nam tutaj biała powierzchnia, tylko od razu całość zakrywamy, tak?
W Domu Kultury są różne sekcje. Sekcja plastyczna, dzieci w wieku szkolnym, są to dwie grupy wiekowe. Bardzo oblegana sekcja, bardzo dzieci są zadowolone, uczą się i rysunku, i szkicu. Muszę pochwalić, że tak powiem, instruktora.
I nakładamy farbkę i zakrywamy całą powierzchnię. Zakrywajcie całą powierzchnię, od ogółu do szczegółu.
Później mamy sekcję wokalną, gdzie uczestnicy tych zajęć i solowo, i w zespole zdobywają nagrody. Mamy sekcję jogi dla seniorów, mamy sekcję języka angielskiego, są też dwa kluby seniora, także tym możemy się pochwalić. Odbywają się różnego rodzaju koncerty, odbywają się różnego rodzaju spektakle teatralne. Także uważam, że nasz Dom Kultury bardzo prężnie działa.
I nie bójcie się, że macie inny kolor niż jest tam w rzeczywistości. To jest wasza praca, wasze malarstwo, wasza interpretacja tematu.
Program Kulisy Kultury y, oczywiście uważam, że jest bardzo potrzebny i, i oczywiście będziemy składali wnioski i miejmy nadzieję, że zostaną rozpatrzone pozytywnie i uda się wyremontować dalszą część y, Domu Kultury, doposażyć, mam nadzieję.